I Tomasz Marciniak, sędzia główny tego spotkania, zagwizdał po raz pierwszy. Rozpoczynamy sezon w pierwszej lidze. Zdążył, zanim piłka opuściła boisko, ale jest Tanżyna. Linia środkowa boiska, Oyama dobrze do środka na jeden kontakt z Poczobutem. Poczobut zewnętrzną częścią stopy do Oyamy. Czy Henrik Oyama zdąży do tej piłki? Tak jest, zdążył narożnik boiska. Oyama zerka, dośrodkowanie w pole karne, skacze Ameją. Główka, ale prosto w ręce Mateusza Kochalskiego. Minuty gry świetnie wyprzedził teraz Rudol. Bardzo agresywnie Widzew. Oyama jest dwadzieścia pięć metrów od bramki, uderza na bramkę Kochalskiego. Głęboki oddech, rozgląda się i dośrodkowuje na krótki słupek, skacze Robak, jeszcze rykoszet od zawodnika. Jeden kontakt znowu z Możdżeniem, ale tutaj dobrze w to wszystko wmieszał się Make Karwot i szansa przed gośćmi, ale znowu swoją aktywną postawą widzewiacy nie pozwalają na spokojne wyjście spod własnego pola karnego. Dobra piłka na Robaka, pole karne, Robak! Gol! Co za gol! Marcin Robak inauguruje sezon pierwszym strzałem na bramkę w swoim wykonaniu, pierwszym celnym strzałem i pierwszym golem w pierwszej lidze. Marcin Robak, jeden rzutu w pole karne, bo jesteśmy na wysokości właśnie jedenastego metra i piłka już w piątce, zamieszanie na linii piątego metra, przewrotka, ależ tutaj próba Rudol, jest Możdżeń w środku, blokują tutaj możliwość rozegrania, ale piłka znów pod nogami Leandro, dośrodkowanie kolejne na jedenasty metr, skacze Kosakiewicz, przegrał tę walkę o górną piłkę. Zagrać i piłka cross na lewą stronę, ale dobrze tutaj Łukasz Kosakiewicz pokazuje się do gry Michael Ameyaw, świetnie przedłuża Fundambu, Ameyaw narożnik pola karnego zagrywa do Robaka, ale robi to bardzo niedokładnie. Już Radomiak, Bogusz, daleka piłka na Podlińskiego, będzie niebezpiecznie pod polem karnym, jest Leandro już w narożniku pola karnego, lewa noga, ale bardzo, bardzo niedokładnie przypisać grę. Faul, wrzut z autu w pole karne, zamieszanie, niedokładny strzał, jeszcze nie koniec, Leandro, nie ma mowy o ręce, tu za blisko stał Petar Mikulić, oczywiście kibice protestują, ale nas to nie interesuje, jeszcze piłka w pole karne, dobrze Tanżyna i na drugie tempo. Za nami Kosakiewicz, nabiega bardzo szybko Możdżeń i na niego jest ta piłka, skacze Tanżyna, Tanżyna i metr, niecały metr. Wybija piłkę jednak prosto pod nogi Mejka Karwota, Karwot znowu przez Kozaka, teraz kolejna akcja już w polu karnym Widzewa, dobrze teraz w obronie Mateusz Możdżeń, świetnie. Częściej na pewno teraz przy piłce Radomiak, nieco lepiej wygląda, a teraz dobry odbiór Michaela Ameyaw, jest nas trzech na trzech na połowie Radomiaka, ale doskonały powrót jednego z zawodników w białej koszulce, jednak kończy się zagraniem do Oyamy w pole karne, ale źle przyjął piłkę i dobry wybór za plecy obrońców, mija się Rudol, będzie groźnie w polu karnym, dośrodkowanie na piąty metr i piłka mija słupek, czy ona uderzyła chyba nawet w trzydziestym metrze, ale już wznawiają grę gospodarze. Uderzenie na bramkę Pawłowskiego, ale dobre Oyama, bardzo sprytne zachowanie Estończyka, który dostał powołanie na najbliższe mecze kadry narodowej swojego kraju. Mikulić Z wygoniony tu w kozi róg, niestety złe zachowanie Mikulicia. Leandro, lewa noga, dobrze zablokował to wszystko Daniel Tanżyna. Łukasz Kosakiewicz musi unikać faulu w tej strefie, dośrodkowuje Kozak, ale tutaj aż zbyt spokojnie Petar Mikulić nie wybijał piłki w polu karnym, a przyjmował klatką piersiową na piątym meczu. Doskonała piłka od Fundambu do Robaka. Robak sam na sam jeszcze naciskany, Robak do prawej nogi, ale jeszcze podwojony w ostatniej chwili. Radomiak, cała drużyna Widzewa na własnej połowie, dośrodkowanie na zamknięcie. Kozak z pierwszej piłki tutaj próbował, pofatygował się na to spotkania. Tymczasem Kosakiewicz dorzuca na zamknięcie do Tanżyny i Tanżyna znał, że faulował Robak i jeszcze ukarał go żółtą kartką. Teraz Poczobut przerwał akcję, ale znowu piłka pod nogami Leandro. Rozpędza się Leandro, ale czysta interwencja Sebastiana Rudola na spółkę z Poczobutem. Fundambu na połowie Radomiaka. Dobry teraz oszukał swojego rywala. Robak do Amejo. Świetnie Amejo w polu karnym. Miękko nad bramkarzem, ale piłka ląduje na górnej siatce, ależ wyszli z kontratakiem. Tej transmisji radiowej pozdrawiam wszystkich, a sędzia Marciniak już wznawia to spotkanie. Druga połowa pierwszej kolejki. Spokojnie rozegrali to gospodarze. Daleka piłka za plecy Rudola. Jest Kosakiewicz, nieporozumienie z, pomiędzy Rudolem a Kosakiewiczem. Będzie groźnie w polu karnym, szesnasty metr. Próbują odwrócić się do strzału gospodarze i tracimy bramkę w pierwszej minucie drugiej połowy. No, przez środek Karwot, Kaput, przepraszam, zupełnie niekryty do prawej strony. Jakby za dużo miejsca mają przeciwnicy. No, szczerze mówiąc, w tych ostatnich trzech meczach nie przywykliśmy do tego. Teraz groźna piłka w pole karne i gol dla Radomiaka. Głową zakończył to dośrodkowanie drugi z napastników. Środkowym rozgrywa do prawej i już pędzi akcja drugą stroną. Leandro w pole karne, ale dobrze tutaj odczytał zamiary Brazylijczyka Tanżyna. Poczobut, uwalniająca piłka na Robaka, nie ma spalonego, bo był na własnej połowie. Robak ściga się z rywalem i doskonała interwencja. Chcielibyśmy zapomnieć, ale no na razie nie dają nam do tego powodu zawodnicy Widzewa, zwłaszcza po tych pierwszych pięciu minutach. Świetnie Fundambu pomiędzy dwoma zawodnikami, prostopadle do Robaka, ale spalony niestety Marcin Robak. Sędzia jednak pozwala grać dalej. Amejoł w męskim, twardym pojedynku z rywalem, nie ma faulu. Sędzia naprawdę pozwala na dużo. Fundambu, Fundambu, prawa noga, Fundambu! Ach, półtora metra. Może właśnie Czubak, może Michalski. Teraz jednak radzą sobie pod polem karnym, pod własnym polem karnym gospodarze. Kozak miękko do Podlińskiego, minął się tutaj z piłką Kaput, ale to jeszcze nie koniec akcji. Wychodzą z kontratakiem Leandro, wbiega w pole karne z prawej strony Leandro, piętą wycofuje piłkę do Jakubika, ale ten zablokowanego tego nieodpuszczania rywalom, bo i oni odwzajemnili się podobnym postępowaniem. Teraz niedokładnie Robak za plecy do Czubaka i szansa na kontratak dla Angielskiego. Świetnie wyprowadził Leandro Angielski. Angielski wbiega już w pole karne, podbiega Tanżyna, Leandro do lewej, Leandro! I niestety po długim rogu trzy do jednego Dla Radomiaka. Teraz znowu odzyskują piłkę Radomianie na naszej połowie. Kozak do lewej strony skrzydła Karwot. Będzie dośrodkowywał Karwot w pole karne na krótki słupek. Piłka na głowie Rudola. Jeszcze strzał Kozaka. Jeszcze interwencja Pawłowskiego. No tutaj z, przyjąć piłkę tyłem do bramki Radomiaka, odegrać ją Dominikowi Kunowi, ale z tego bierze się kontratak dla Radomiaka. Kozak napędzony, już wbiega w pole karne, wzdłuż tego pola karnego, ale całe szczęście żaden z obrońców poradził sobie w tej sytuacji świetnie. Radomiak na jeden kontakt z ochotą na kolejną bramkę. Wychodzi właśnie w tej chwili Kwocera, jeden na jeden z Kosakiewiczem. Już wracają obrońcy Widzewa, za szeroko ustawiony tam Miłosz Kozak, dopiero teraz podchodzi Tanżyna. Kozak miękko próbował jeszcze. Na krótki słupek, piłka przechodzi na piąty metr, będzie szansa dla Słowaka na uderzenie na bramkę i zdecydował. Lewa strona boiska, dobrze teraz pokazał się w polu karnym Słowak, uderzenie na bramkę, ale prosto Tanżyna do Dominika Kuna, ale nie poradził sobie z przyjęciem trudnej piłki. Były piłkarz Sandecji i już Radomiak tym razem lewą stroną podłącza się do akcji Adam Banasiak, Banasiak lewa noga! Powrotna piłka do Muchy, zyskujemy kilka metrów Poczobu. Dobra, prostopadła na Czubaka, ale spalony. Nie Wota prosto pod, do Banasika, do Banasiaka zagrał piłkę. Teraz znowu właśnie Adam Banasiak. Świetny cross do prawej strony przez pół boiska. Kozak wbiega w pole karne, znów bez krycia. Miłosz Kozak, lewa noga, pole bramkowe, Kozak! cztery do jednego. Nie podchodzimy do krycia, dajemy wchodzić w pole karne i z lewej, i z prawej strony. No tak nie wolno grać po prostu. Robak ze środka boiska, wznawiamy jeszcze grę. I sędzia kończy to spotkanie po pierwszej połowie.